Jeśli dziwne dźwięki, o których opowiadają ludzie, wydaje Gromoszczęk, to będziemy z nim walczyć, tak?
Tak, ale nie martw się, stawimy mu czoło wspólnie.
Ja się nie martwię, tylko wydawał się dość spory. Nie chcę znowu czegoś zawalić i kolejny raz być ratowanym.
Słuchaj, ja wiem, że niełatwo jest żyć w cieniu sławnej matki, ale jesteś naprawdę dobry. Widzieliśmy to.
Tak uważacie?
Hej, nie przyjmujemy do naszej drużyny byle kogo. Damy radę wszystkim maszynom, które na nas poślą. Czyli raczej wielu. To znaczy, skąd one się biorą? I dlaczego są na nas takie wkurzone?
Ach tak, wielka tajemnica maszyn. Aloy nie była pierwszą osobą, która zadawała te pytania.
Zaraz wybuchnie! Pirs zamiażdży! Skończę w trymiga. Rozgrzewka. Podczas podróży widywałam pełno takich dziwadeł, jak to tutaj. To nie pierwszy upadek na twarz, a nie ostatni. Walnij tutaj! Tu można zrobić solidne uszkodzenia. Celuj w światełko. O, zobaczmy, co się stanie. Za moich czasów uczyliśmy. Uwielbiam to. Patrz, jak zasuwam! Żuwacze zawsze uciekają. Pewnie przerobiona na złom. Tego mi brakowało. Walnij tutaj! Celuj w światełko. Uwielbiam rozwalać rzeczy. Au. Rozwalanka!
Dużo lepiej. Wielki rzut. O, zobaczmy, co się stanie. Te rogi fajnie wyglądałyby u mnie na ścianie albo wbite głęboko we wrogu. Uwaga, muszę walnąć ponownie. Lubię kopać te... Bombowa babcia wraca! Babcia kontratakuje! Czuję się odmłodzona. Mnóstwo z tego zbudujemy. Rozbić wszystko! Szkoda, że moje wnuki nie są tak troskliwe. Więcej kawałków dla serca matki. Leci! Ha! Ha! Tak, zburzyć wszystko! O, podarek z puszczy. Przydatne.
Będę nie do zatrzymania!
Coś dla przyjaciela. Możesz to komuś dać.
Jeszcze nigdy tego nie widziałam. Kolejne arcydzieło Tirsy. Co my tu mamy na dole? Długonogi mają niezłego kopa. Lepiej załóż nauszniki, skarbie. Tym razem trochę dalej. Celuj w światełko. Te długonogi wyją głośniej niż mój trzeci prawnuk. Żyję dla łowu. Tu można zrobić solidne uszkodzenia. Jeszcze jedno trafienie. Żuwacze zawsze uciekają. Rozgrzewka. To dopiero uwaga, leci! Tym razem Dalej. Te rogi fajnie wyglądałyby u mnie na ścianie albo wbite głęboko we wrogów. Leci! Zobaczmy, co się stanie. Za moich czasów wielki rzut. Wielgachnego kija nic. Mały podarek. Jeśli trafisz długonoga w pierś, powinien się przymknąć. Kąsek dla złomiarzy. Te rogi fajnie wyglądałyby u mnie na ścianie albo wbite głęboko we wrogu. Łap! Nadchodzi! Mam tu jeszcze coś do załatwienia. Ten dynks już zbyt długo nie podziała. To nigdy się nie nudzi. Będą lody z automatu. Można tym coś naprawdę zgruchotać.
Cóż, nie słychać tu żadnych złowieszczych dźwięków. Może ludziom w osadzie coś się pomyliło.
Nie bądź taka pewna. Może przed tobą wciąż są cudowne odkrycia i niezwykłe spotkania.
Cóż, ja na przykład nie miałabym nic przeciwko spotkaniu z kubkiem gorącego kakao.
O, chodzi o coś więcej.
To znaczy, gorące kakao z małymi piankami? Rany!
Zaraz <laughs> proste radości demolki.
Nie puszczaj!
Mam cię! Słyszycie tę muzykę?
Dostaję przez nią dreszczy.
Dochodzi stamtąd. Może znajdźmy inną drogę.
Wow. <laughs> Ojej! Kim Jesteś!
A oto i człowiek z waszych umysłów, głos z waszych fokusów. Jedyny w swoim rodzaju DJ Silence! Kurka wodna, przecież to naprawiłem. Tłuste bity, co? Znalazłem w ruinach trochę obłędnych nagrań oraz ten cudowny sprzęcik z dawnego świata.
Przepraszam, masz na imię Fajans?
A wyglądam na fajansiarza? Silence. Pewnie rozpoznajecie mój głos. To ja was prowadziłem cały czas.
O! Hej, fajny fokus! Niech zgadnę, odziedziczyłeś go w tajemniczych okolicznościach?
Nie, znalazłem go w starożytnych ruinach w odległej krainie. Zadziwiające, co można znaleźć w śmieciach dawnego świata.
Czyli to dlatego wiesz o wszystkim tak dużo. Skoro nie jesteś już tajemniczym głosem, możesz do nas dołączyć.
W pewnym sensie tak. Widzicie, jestem naukowcem, uczonym, tkaczem tłustych bitów.
Ta, czajmy to. Ty chcesz siedzieć w jakimś gniazdku, a my mamy wykonać całą robotę.
Świetnie, że dobrze się rozumiemy. Będę potrzebować jakiejś kwatery głównej. Może uroczej, spokojnej wioski z dobrą akustyką?
Ej, to brzmi zupełnie jak serce matki.
Super, wykręciłeś mi rękę. Do zobaczenia.
Zadamawiasz się, Silence?
Chyba tak. Minie jeszcze sporo czasu, zanim rozplączę wszystkie kable od mojego sprzętu DJ-skiego.
Zakładam, że wystąpiłeś o wszystkie niezbędne pozwolenia.
Pozwolenia? Moja muzyka napełni radością serce matki i jego mieszkańców. Zapozna ich z najlepszymi dźwiękami przeszłości. Ludzie zjadą się z daleka, by tańczyć do tych bitów. Będą się delektować.
Dosyć! Udzielam wszelkich zezwoleń, jeśli tylko petent się zamknie. I to natychmiast.
System działa.
Byłoby cudnie, gdyby udało się stworzyć resztę serca matki.
Wybrana? Wybrana.